W 2014 roku, 2 października, zadzwonił telefon w moje urodziny, że jest dawca i odbył się przeszczep. Wszystko się udało. No i później trochę się pogorszyło, więc w 2021 roku, w marcu, była retransplantacja płuc. W ogóle przed przeszczepem płuc pierwszym, no to 2 tygodnie w domu, 3 tygodnie w szpitalu i tak, no szpital był drugim domem. Bo ogólnie czekałam 4 lata na retransplantację, byłam na liście i patrzę, dzwoni telefon w nocy, wyłączyłam, mówię, kto o tej godzinie będzie dzwonił? No ale później też do taty zadzwonili, także już wiedziałam, że no coś się dzieje. <laughs> Wtedy, szczerze mówiąc, przebranie się, śmiałam się do współlokatorek, mogli zadzwonić pół godziny wcześniej, bo zdążyłam przebrać się w piżamę i ubrać się z powrotem, to było dla mnie wyjątkowo wielki wysiłek. I no ale jakoś sobie poradziłam. Bieg po Nowe Życie ma promować transplantację, żeby ludzie wiedzieli, że oddając narządy można uratować wiele żyć. Dobrze pokazać, że osoby po przeszczepie są w stanie prawie normalnie funkcjonować, uprawiać sport, żyć, mieć dzieci. Na co dzień nie pracuję, ale szyję zabawki i maskotki też do Zabrza, do Śląskiego Centrum Chorób Serca, dla dzieciaków na Mikołajki, Dzień Dziecka, Wielkanoc, żeby miały trochę radości w tych ciężkich chwilach, jakim jest szpital. Dużo czasu tam spędziłam, bardzo dużo. I wiem, że ciężko jest, jeżeli tam ktoś spędza miesiąc, dwa, niektórzy rok. I to jednak no, miło jest dostać taki niby drobiazg, ale wydaje mi się, że to sprawia im przyjemność. Mój dzień zaczyna się przede wszystkim od leków, bo są najważniejsze. Inhalacje, no i później normalnie albo jakiś rower, spacer. Trochę trzeba też poszyć właśnie maskotki, spotkania ze znajomymi. Czuję się bardzo dobrze. Mogę robić wszystko, nie mam żadnych ograniczeń, że czymś się zmęczę. Co wcześniej było, no ubranie się było problemem, a teraz przejechanie 20 kilometrów rowerem to nic takiego dla mnie. Na pewno warto, bo zmienia się życie na lepsze. No, tak jak no, ja mogę powiedzieć, jak jest po przeszczepie płuc, tak? Przed nie miałam siły na nic, przejście 100 metrów było problemów, po przeszczepie nie mam ograniczeń takich. Wiadomo, nie da się do końca tak robić wszystko jak zdrowy człowiek, no ale staram się żyć tak, jak się da. Kilometr to teraz dla mnie pikuś. Ostatnio pojechałam do Łodzi, zrobiłam 14 piechotą, a rowerem w tym roku 600 kilometrów.